Cześć, cześć, witam kochane koziorożce. Zapraszam do czytania rocznego. E, mamy nowy rok, a ja chciałabym najpierw Wam podziękować za miniony, za to, że byliście ze mną, za to, że współtworzyliście kanał, za każdy Wasz komentarz, za każde słowo Waszego wsparcia i otuchy, e, za to, że jesteście po prostu, no to jest najważniejsze. I za to Wam z całego serca bardzo dziękuję. Natomiast jeżeli chodzi, kochani, o nowy rok, no to mamy rok Marsa, rok Boga wojny z mitologii greckiej. I chcę Wam powiedzieć, że w tym roku bierzmy z tej energii, potężnej energii Marsa, energię wojownika, czyli wszystko to, co jest nam potrzebne do intensywnych działań. Wszystko to, co pomoże, bierzmy tą siłę takiej motywacji do działania. Niech, niech będzie w nas taka intensywność, niech będzie w nas koncentracja w pokonywaniu jakiegoś oporu, który ewentualnie miałby się pojawić gdzieś po drodze, nie? Niech taka niezłomność wojownika w nas będzie, bo to nam bardzo pomoże w tym roku intensywnych zmian, gdzie będą pojawiały się nowe kierunki, możliwość nowego rozwoju, gdzie będzie potrzebna duża przedsiębiorczość i niezapominanie o sobie samym. A ponieważ na niebie będzie się jeszcze oprócz tego dużo działo, bo jeszcze kilka innych planet będzie zmieniało swoje położenie, dlatego na przykład chociażby ważne będzie, aby nie skupiać się na wszystkich i nie wierzyć we wszystkie wiadomości, które będą do Was docierały, a ich celem będzie zamydlenie jasności obrazu, bo to będzie Wam przeszkadzało w podejmowaniu, w podejmowaniu decyzji, tak samo zawodowych, jak i na tej płaszczyźnie partnerskiej. Także koziorożce, pracusie moje kochane. Co u Was jest w, w energiach ogólnych na ten rok? Bo my potem w czytaniach miesięcznych będziemy patrzyli, jak te energie się rozkładają w poszczególnych miesiącach. I teraz tak, Wy macie na ten rok kartę sprawiedliwości. Ta energia tej karty ma Was wspierać E, dawać Wam e, umiejętność jasnych, e, dawania jasnych osądów, umiejętność bycia e, tolerancyjnym. Ma, bać, ma w Was być taka duża wyrozumiałość i zrozumiałość też inności, o tak to nazwę. E, mają w Was być dobre intencje we wszelkich działaniach, które będziecie toczyli w tym roku. Ważne jest poszukanie w sobie wewnętrznego spokoju i działanie z taką harmonią we wszystkim, dobra? To jest rok na to, żeby dążyć do osiągnięcia tej równowagi. E, tutaj będą istotne sprawy urzędowe, jakieś sądowe, może dla niektórych. Jakby ta energia Was wspiera i w tym momencie działa z korzyścią dla Was. E, w tym roku jest duża potrzeba podsumowania, co Was łączy, a co Was dzieli. I teraz mówię o relacjach. Tak? Ta karta też będzie w tym w takim osądzie pomagała. Zdolność wybaczania. Proszę brać z tej karty umiejętność wybaczania, bo umiejętność wybaczania daje nam poczucie wolności i o tym nie zapominajmy, dobra? Eee, ona też sprzyja takiej stabilizacji życiowej, ta karta, nie? I teraz tak, w, w związku z tym, że ta tolerancja, to wybaczanie, e, te dobre osądy, te e, szczere intencje będą takie istotne dla Was, koziorożce, więc wszelkie działanie, w których pokażecie dużą dojrzałość emocjonalną, e, umiejętność współczucia, gdzie będzie empatia, e, z zachowaniem takiego właśnie spokoju wewnętrznego w tych poczynaniach, pomoże Wam, e, w, e, pomoże Wam w tych zawodowych i osobistych, e, czy, czy w relacjach. Ta dojrzałość. Natomiast e, jeżeli jakaś część z Was chciałaby stać się niewolnikiem własnych myśli, a to niewolnictwo będzie wtedy, kiedy my włożymy sobie do głowy myśli, które nas ograniczają i nie pozwalają nam spojrzeć i zobaczyć sprawy takimi, jakimi one są. I kiedy tak się dzieje? Kiedy się, kiedy te, to jest podszyte jakimś lękiem, jakąś obawą, strachem, z reguły przed nowym, albo nie mam wystarczającej ilości informacji, więc boję się, nie? Bo nie wiem. To lepiej sięgnąć i dowiedzieć się, niż trzymać w głowie ten strach i, i tą obawę i ten lęk przed nowym, bo to was blokuje, to was zatrzyma, to nie pozwoli wam się rozwijać, a macie zawodowo na przykład piękne karty. No i szkoda by było teraz e, bać się podjąć decyzji tylko dlatego, że nie, nie, nie sprawdziłem czy nie sprawdziłam wszelkich informacji, nie? Nie wiem wszystkiego, no więc lepiej zostać w tym zakleszczeniu. No nie, bo to was będzie bardzo kuło, to będzie wam doskwierało i to nie jest dobre rozwiązanie, więc koziorożce, ma być w was odwaga i wiara w swoje przekonania, w swoje wierzenia, tak? To ma być takie otwarte, prawdziwe, szczere. I teraz, jeżeli chodzi o sprawy te zawodowe, no właśnie, to wy macie tak, możliwość znalezienia nowej pracy, zmiany na lepszą, macie możliwość e, e, otwarcia swojej działalności, macie możliwość e, e, otwarcia czy, czy rozpoczęcia nowego projektu, jakichś zupełnie nowych działań. Tu się pokazują nowe inwestycje i, jakie, i fajne transakcje. I to wszystko ma szansę się rozwinąć, czy powie, yy, yy, ta, rozwinąć w dobrą stronę, jeżeli nie będzie w was blokady. No, bo nie wiem, boję się, ale jak? I ma być w was świadomość, że wy to wiecie. Wy to wiecie. Wy macie być tylko bardziej odważni, bo karty macie piękne, nie? To jest ci, którzy, tak jak mówiłam, ta empatia, ta wrażliwość, ale to ma być takie wszystko dojrzałe, to nie ma być wachlarz uczuć z prawa do lewa, który ma wam rzucać, to ma być dojrzałość emocjonalna was i wtedy na przykład część z was ma szansę znaleźć pracę, która będzie takiej wrażliwości, takiej emocjonalności wymagała. Część z was pójdzie w tą stronę. E, Tu jest możliwość znalezienia naprawdę dobrze popłatnych um, zajęć w tym roku. To są takie trafione inwestycje, to jest awans, docenienie waszej pracy. Wy macie naprawdę potężną siłę sprawczą w tym roku, koziorożce. No i trzeba z tego korzystać, kochani, bo rok na rozmnożenie majątku, no to nieskorzystanie z tego. Wow, to by była chyba wielka skucha, nie? Więc wyrzucamy z głowy wszystko to, co miałoby nas blokować.
I jakoś nas na tyle zniewolić, że sparaliżuje podjęcie decyzji, czy pójście do przodu, nie? Przebicie tego muru. W pierwszym półroczu widzę raczej, że będziecie chcieli doszlifowywać te swoje zajęcia zawodowe, czy tam te swoje firmy. Będziecie chcieli może się doszkolić, niektórzy, podnieść swoje kwalifikacje jeszcze. Taka duża jeszcze pracowitość i, i z waszej strony taka fajna organizacja tego miejsca pracy, czy tej współpracy z klientami nowymi, czy tam kontrahentami, bo to się też pokazuje naprawdę bardzo fajnie. Drugie półrocze to jest już takie półrocze, gdzie będziecie mogli poczuć takie naprawdę duże powodzenie w tych sprawach, które rozpoczęliście, taki, taką, taką stabilizację finansową, takie bezpieczeństwo finansowe, które wy bardzo lubicie i wam jest ono bardzo, bardzo potrzebne. Więc zawodowo, finansowo można pozazdrościć po prostu. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Fajnie, naprawdę fajnie. Przechodząc do spraw relacji, to teraz tak. Stałe relacje, w których wszystko gra, wszystko się fajnie układa. Pokazany jest rok, gdzie będziecie um, wspierać się nawzajem, uzupełniać się, będzie w was na tak duża dojrzałość, um, że będziecie wiedzieli, czego chcecie. Może zapadnie decyzja o tym, że chcemy powiększyć naszą rodzinę o potomka, załóżmy, albo mamy plany, nie wiem, na wakacje, albo będziemy robić jakiś, nie wiem, wspólny biznes. Cokolwiek to będzie, to w tych relacjach, które ze sobą fajnie współgrają, które się fajnie uzupełniają, które mają wspólny cel i w tym, wspólny, w tym samym kierunku idą, to widzę, że ten rok wygląda całkiem, całkiem fajnie, całkiem, całkiem okej. <clears throat> Inna kategoria stałych relacji to te, gdzie coś już szwankuje od jakiegoś czasu. I teraz tak, będzie, będą dwa wyjścia. Jeżeli w tych relacjach my czujemy, że tu już się nic nie da uratować, że ta relacja jest już naprawdę martwa od jakiegoś czasu, że ta miłość już wygasła, jej nie ma, nie da się tej relacji uratować, to będą decyzje o rozstaniu.
o jej zamknięciu. Ale część relacji, e, która przechodzi jakieś turbulencje, gdzie jest jeszcze uczucie i wy wiecie, że warto zawalczyć o tą relację, to trzeba o nią w tym roku zawalczyć. To znaczy się, trzeba nadać jej jakiegoś nowego szlifu, trzeba wpuścić jakiś, jako jakiś nowy impuls, trzeba ją rozpalić, trzeba ją wprowadzić na nowe tory, żeby ona zaczęła żyć, tak? To taka transformacja może się udać i ten związek jest do odratowania. Czyli z, ma z tego związku zniknąć wszystko to, co było toksyczne, to wszystko, co go zabijało, to, co powodowało, że on stawał się powoli martwy. Czyli byliśmy razem, ale tak naprawdę osobno, nie? To o taki związek proszę zawalczyć, proszę dać mu nowej energii, e, nowego uczucia, nowej miłości i go ratować i wprowadzić na nowe tory, żeby dalej wspólnie się cieszyć. Ale tak jak mówię, część z Was podejmie decyzję e, o rozstaniach. No tak to się też tutaj niestety pokazuje. I tak myślę, że mm, to pierwsze półrocze będzie e, raczej sprzyjało wszelkim takim rozstrzygnięciom ostatecznym, czyli rozstajemy się, odchodzimy, zostawiamy coś za sobą. Tyle, że te działania muszą być spowodowane, muszą być podyktowane czy oparte na prawdzie, na faktach, czyli te rozmowy, które będziecie przeprowadzać ewentualnie, mają być prawdziwe, oparte, jak mówię, na faktach. Cały czas ma być w nich dobra intencja, pamiętajcie. A można rozmawiać poważnie na trudne tematy, mając dobrą intencję. E, obiektywizm ma być w tych rozmowach, tak? Chcecie prawdy i wtedy dokonujecie właściwego wyboru w tą lub w tą stronę. Wszelkie negocjacje, które będą się to toczyły między partnerami, tak jak mówię, one mają być prawdziwe. No i wtedy w tym pierwszym roku raczej będą takie rozstrzygnięcia, no, roz, rozstaniowe na przykład, nie? Albo, albo jest rozstrzygnięcie, że reanimujemy nasz, naszą relację, nie? Ale wcześniej to ma być taka, taka prawdziwa rozmowa. W drugim półroczu raczej widzę właśnie tych, którzy mają szansę przeżyć pierwszą miłość, nie wiem, jakiś romans, jakieś zakochanie, jakiś flirt.
Ale też część z Was podejmie decyzję o tym, że jest im dobrze tak jak jest i chcą na przykład w tym roku być sami i nie potrzebują szukać tego obiektu swoich westchnień, nie? To też proszę, to też jest Wasza decyzja i macie do tego jak najbardziej prawo, koziorożce. Także niech ta karta sprawiedliwości przyświeca Wam we wszystkich działaniach, wszystkich poczynaniach w tym roku, które będziecie robili. Tak jak mówię, zawodowo macie no, przepiękne karty i one są takie wasze, to jest taka wasza energia, czyli powinniście się w tych zawodowych sytuacjach i sprawach czuć naprawdę bardzo dobrze. Takie partnerstwa tu się fajne pokazują, no taki rozwój zawodowy, który wy lubicie, bo wy, wy lubicie pracować i zobaczyć i, i za chwilę zobaczyć efekty tej waszej pracy, a wy się pracy nie boicie, więc to się pokazuje fajnie. Nie dajcie się tylko zakleszczyć w żadne tam schematy, ani i, y, nie stańcie się, nie stańcie się niewolnikiem swoich myśli, prawda, i stu pytań, a jak, a, ja, a po co, a dlaczego. Lepiej to sprawdzić, zweryfikować, dowiedzieć się i wyrzucić taką błądzącą i kleszczącą myśl z głowy. W emocjach i w uczuciach, tak jak mówię, w relacjach, tu się będzie różnie układało. Ja życzę w każdym razie tym, którzy zdecydują, że będą reaktywowali relacje, że będą ją transformowali, to życzę Wam dużo wytrwałości, dużo dobrych pomysłów na tą relację, dużo miłości przede wszystkim, którą chciałabym, żebyście zaangażowali. To jest siła napędowa nas tak naprawdę, ta miłość. W tych relacjach, które chcą powiększać swoje rodziny, to życzę, no cóż, fantastycznego potomstwa, tak? No a tych, którzy przeżyją, mają szansę przeżyć romantyczne chwile, romanse, to też im tego życzę. W każdym razie wszystko to ma być oparte na dobrych intencjach, na um, dobrych osądach, czystych i jasnych osądach, na takim dużym zrozumieniu. A wszystko to ma w to prowadzić w tym roku do stabilizacji waszej życiowej. Odcinacie się od starych spraw i działacie w równowadze. I tego Wam, koziorożce, bardzo życie, życzę. Wy szczególnie musicie znaleźć równowagę między pracą a z waszym życiem prywatnym. To jest też dla waszego zdrowia potrzebne. Więc trzymam za was kciuki, koziorożce, pracusie kochane, i życzę wam naprawdę udanego pod każdym względem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i zobaczymy, jak w kolejnych miesiącach te energie będą się e, pokazywały. Ściskam Was bardzo mocno, trzymam za Was kciuki. Powodzenia!